Dzień dobry i witam na moim kanale na kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy robić takie fajne coś. O! O, wszystko git. Dzisiaj będziemy robić takie fajne coś. Będziemy robić stop motion. Niektórzy nie wiedzą, co to jest, więc po prostu robię takie zdjęcia, cięcia i tyle. Taki pościg policyjny. I to są nasi złodziejowie. Czyli Spider-Man? A, on jest tylko przebrany, ma tylko maskę, szkoda. Dobra. I to będzie nasz radiowóz, taki główny jakby. Zanim, że się zostanie zniszczony, bo taki będę miał później pomysł. Więc tak on wygląda, taki fajny, malutki. Aż taki mały to nie jest. Tu mamy takie malutkie radiowozy. To są malutkie dopiero. I jeszcze jeden jest. Więc jeszcze potrzebny nam jest motor. No, stawiaj się. No jakby komuś się coś stało, to potrzebna jest karetka. No, no, dobra. Dobra, więc już za niedługo zaczynamy. I to będzie, nasze drogi są nam potrzebne, więc teraz szybko złączam sobie. Te drogi można kupić na internecie, na Bricklinku albo na przykład na Amazonie, albo w jakimś sklepie pobliskim. Kosztowały mnie 63 zł w przecenie, więc już zaczynajmy.